Drodzy słuchacze, Tove Jansson tak to rozpisała, że w tym odcinku znów będziemy mieli dwa rozdziały, 7 i 8. Księga pierwsza. Lato Muminków. Rozdział 7. Czyta Wojciech Puzyrewski. O godzinie wpół do jedenastej w noc świętojańską, właśnie w chwili, kiedy włóczykij budował szałas z gałęzi jodłowych dla swoich 24 i czworga dzieci, Muminek i panna Migotka stali w innej części lasu, nasłuchując głosu dzwonka. Ale dzwonka, który dźwięczał we mgle, nie było już słychać. Las spał, a mały domek patrzył na nich smutnie swoimi ciemnymi oknami. Nie widzieli, że w domku tym mieszka pewna Filifionka, która siedziała teraz słuchając, jak tyka zegar i upływa czas. Raz po raz podchodziła do okna i wyglądała w jasną noc, a wtedy na czubku chwaścika jej czapki dzwonił dzwoneczek. Na ogół zwykle czuła się raźniej, kiedy dzwonek dzwonił, ale tego wieczoru dźwięk dzwonka wprawiał ją w jeszcze większy smutek. Wzdychała, chodziła tam i z powrotem, siadała i znów wstawała. Stół był nakryty, stały na nim talerze, 3 kieliszki i bukiet kwiatów, a w piecyku schowane były naleśniki, zupełnie już czarne od czekania. Filifionka spojrzała na zegar, na girlandę nad drzwiami i na własne odbicie w lustrze, po czym z głową wtuloną w ramiona oparła się o stół i rozpłakała. Czapka zsunęła się jej na nos i dzwonek wydawał jedno smutne brzęknięcie, a łzy wolno zaczęły spływać do pustego talerza. Nie zawsze łatwo jest być Filifionką. Właśnie wtedy rozległo się pukanie. Filifionka zerwała się, szybko wytarła nos i otworzyła drzwi. Ach, powiedziała zawiedziona. Wesołej nocy świętojańskiej, powiedziała panna Migotka. Dziękuję, powiedziała Filifionka zmieszana. Dziękuję, dziękuję, to bardzo miło z waszej strony. Nawzajem. Przyszliśmy tylko, żeby zapytać, czy nie widziałaś tu w ostatnim czasie jakiegoś domu? To jest, chciałem powiedzieć, teatru, wyjaśnił Muminek. Teatru? Powtórzyła Filifionka podejrzliwie. Nie, przeciwnie, wszystko tylko nie teatr. Milczeli przez chwilę. No to chyba już pójdziemy, powiedział Muminek. Panna Migotka spojrzała na nakryty stół i girlandy nad drzwiami. Życzymy miłej zabawy, powiedziała przyjaźnie. Na te słowa twarz Filifionki skurczyła się i znów popłynęły po niej łzy. Nie będzie, nie będzie żadnej zabawy, zaszlochała. Naleśniki wysychają, kwiaty więdną, zegar idzie, a nikt nie przychodzi i w tym roku też nie przyjdą. Nie mają poczucia więzi rodzinnej. Kto nie przyjdzie? Zapytał Muminek ze współczuciem.
No, mój wujaszek z żoną, wykrzyknęła Filifionka. Wysyłam do nich rokrocznie na świętego Jana kartkę z zaproszeniem, ale nie przychodzą. Spróbuj zaprosić kogoś innego, doradził Muminek. Nie mam innych krewnych, wyjaśniła Filifionka. A przecież to jest obowiązek każdego, zapraszać w święta krewnych na obiad. Więc uważasz, że to obowiązek, a nie przyjemność? Spytała panna Migotka. Ma się rozumieć, że to żadna przyjemność, odparła Filifionka z rezygnacją i usiadła przy stole. Mój wuj i jego żona nie są tacy bardzo mili. Muminek i panna Migotka usiedli obok niej. Może oni też myślą, że to żadna przyjemność, powiedziała panna Migotka. Słuchaj, a czy zamiast nich nie mogłabyś nas zaprosić? My jesteśmy mili. Co ty mówisz? Powiedziała Filifionka ze zdumieniem. I widać było, że zaczęła się nad czymś głęboko zastanawiać. Nagle spiczasty czubek jej czapki uniósł się i dzwonek zadzwonił wesoło. Właściwie, powiedziała z namysłem, może wcale nie potrzebuję ich zapraszać, jeżeli żadne z nas nie uważa tego za przyjemność. Nie, absolutnie nie musisz, zapewniła ją panna Migotka. A więc nikt nie będzie się gniewał, jeśli przez resztę życia będę zapraszała tylko tych, których będę chciała? Chociaż to nie będą moi krewni? Nawet pies z kulawą nogą, zapewnił Muminek. Na twarzy Filifionki ukazał się wyraz ulgi. Jakie to proste, zawołała. Ach, jak cudownie! Więc zapraszam was na pierwszą wesołą noc świętojańską w moim życiu. Będziemy się bawić i to jak? Ach, moi złoci, tak bym chciała przeżyć coś podniecającego. W tę noc świętojańską było jednak o wiele więcej emocji niż Filifionka kiedykolwiek mogła sobie życzyć. Zdrowie tatusia i mamusi, powiedział Muminek i wychylił swój kieliszek. Właśnie w tej chwili tatuś Muminka, siedząc w salonie i patrząc w ciemną noc, wzniósł toast za swego syna. Za szczęśliwy powrót Muminka, powiedział uroczyście. Za zdrowie panny Migotki i małej Mi. Wszyscy byli najedzeni i weseli. A teraz rozpalimy ognisko, jak przystało na noc świętojańską, zawołała Filifionka. Zgasiła lampę i wsunęła zapałki do kieszeni. Na dworze niebo było jeszcze jasne i można było rozróżnić każde źdźbło trawy na ziemi. Nad wierzchołkami świerków czerwieniło się pasmo zachodzącego słońca. Przeszedłszy na przełaj milczący las, wyszli na łąki nadbrzeżne. Jak dziwnie pachną kwiaty tej nocy, powiedziała Filifionka. Nikły zapach palonej gumy unosił się nad łąkami. Naelektryzowana trawa trzeszczała. Pachnie hatifnatami? Zdziwił się Muminek. Ale przecież oni o tej porze roku żeglują po morzu.
W tej samej chwili panna Migotka potknęła się o coś. Zabrania się skakać, przeczytała. Coś podobnego, zawołała. Patrzcie, tu leży pełno porozrzucanych tablic. O, jak wspaniale, wszystko dozwolone, krzyknęła Filifionka. Co za noc! Zróbmy z tych tablic ognisko i będziemy tańczyć dookoła, dopóki się nie spalą. Rozpalili ognisko. Z dzikim okrzykiem rzucili się na tablicę z napisami. Zabrania się śpiewać. Zabrania się śmiać i gwizdać. Zabrania się siadać na trawie. Duże czarne litery wesoło trzaskały w ogniu, a snopy iskier strzelały ku blademu nocnemu niebu. Gęsty dym kłębił się daleko ponad łąkami i zawisał niczym białe dywany w powietrzu. Filifionka śpiewała, tańczyła na chudych nogach wokół ogniska i rozrzucała żar gałęzią. Nigdy więcej wujaszka, śpiewała. Nigdy więcej jego żony, nigdy, nigdy więcej, bimbele, bimbelimbabu. Muminek i panna Migotka siedzieli obok siebie zadowoleni i patrzyli w ogień. Jak myślisz, co robi moja mama? Spytał Muminek. Oczywiście bawi się, powiedziała panna Migotka. Tablice pękały w ogniu, wyrzucając fajerwerki iskier. Filifionka podskakiwała z radości. Czuję, że niedługo zechce mi się spać, powiedział Muminek. Słuchajcie, czy to 9 kwiatów trzeba zerwać w noc świętojańską? 9, odparła panna Migotka. I nie wolno odezwać się ani słowem do rana. Muminek z powagą kiwnął głową. Następnie wykonał szereg gestów, które miały oznaczać: dobranoc, zobaczymy się jutro. I oddalił się, brnąc przez zroszoną trawę. Ja też chcę zrywać kwiaty, powiedziała Filifionka, która cała zakopcona wyskoczyła z dymu. Chcę brać udział we wszystkich wróżbach. A czy znasz jeszcze jakieś inne? Znam coś, co robi się tylko w noc świętojańską. Ale to jest straszne. Tej nocy odważę się na wszystko, powiedziała Filifionka, zuchwale pobrzękując dzwoneczkiem. Panna Migotka rozejrzała się bacznie, następnie pochyliła się i szepnęła w nastawione ucho Filifionki. Najpierw trzeba się okręcić w kółko 7 razy, poturkując i tupiąc. Potem idzie się tyłem do studni, a kiedy się już przy niej jest, odwraca się i zagląda do środka. Wtedy w wodzie na dnie zobaczy się tego, za kogo wyjdzie się za mąż. A jak się go wyciąga? Zapytała Filifionka. Była wstrząśnięta. No, tylko jego twarz, rozumiesz? Wyjaśniła panna Migotka. I jej odbicie, ale najpierw musimy nazrywać 9 rodzajów kwiatów. Raz, dwa, trzy. No, Jeśli powiesz choć słowo, nigdy nie wyjdziesz za mąż. Podczas gdy ognisko dopalało się zwolna, a poranny wiatr przeciągać zaczął nad łąkami, panna Migotka i Filifonka kończyły zrywać kwiaty do swoich tajemniczych bukietów. Czasem spoglądały na siebie i śmiały się, bo to nie było zakazane. Naraz spostrzegły studnię. Filifionka zaczęła wymachiwać uszami. Panna Migotka zbladła i porozumiewawczo kiwnęła głową. Nie zwlekając zaczęły przytupywać i mrucząc obracać się w kółko. Ale gdy przyszło do siódmego obrotu, niemal zatrzymały się i obrót ten trwał bardzo długo. Bowiem teraz bały się naprawdę. Lecz skoro już raz się zaczęło wróżbę w noc świętojańską, trzeba ją było doprowadzić do końca. Inaczej bowiem zdarzyć się mogły rzeczy najbardziej nieoczekiwane. Serca biły im głośno, gdy tyłem podeszły do studni i stanęły. Panna Migotka wzięła Filifionkę za łapkę. Pasmo słoneczne na wschodzie rozszerzyło się, a dym z ogniska zabarwił się na różowo. Odwróciły się szybko i zajrzały w głąb studni. Zobaczyły swoje odbicia, brzeg studni i jaśniejące niebo. Czekały drżąc. Długo. I oto nagle, och, to było naprawdę straszne, nagle zobaczyły, że jakaś wielka głowa wynurza się zza ich odbicia w wodzie. Głowa paszczaka! Złego i bardzo brzydkiego paszczaka w czapce policyjnej. W chwili, gdy Muminek zrywał swój dziewiąty kwiat, usłyszał przeraźliwy krzyk. Odwrócił się i zobaczył ogromnego paszczaka, który w jednej łapie trzymał pannę Migotkę, a w drugiej Filifionkę i mocno nimi potrząsał. A teraz wszyscy pójdziecie do paki! Krzyczał. Obrzydliwi podpalacze! Może zaprzeczycie, że pozrywaliście wszystkie tablice co do jednej i żeście je spalili. Spróbujcie tylko zaprzeczyć. Ale tego oczywiście nie mogły zrobić. Obiecały sobie przecież, że nie odezwą się ani słowem. Rozdział 8. Pomyślcie tylko, co by było, gdyby mama Muminka, zbudziwszy się w dniu świętego Jana, dowiedziała się, że Muminek siedzi w więzieniu. I pomyślcie, co by to było, gdyby ktoś mógł opowiedzieć Mimbli, że jej mała siostrzyczka śpi sobie spokojnie w jodłowym szałasie włóczykija, zagrzebana w motku wełny. Ale rodzina Muminków nic nie wiedziała. Przeciwnie, pełna była nadziei. Czyż nie bywali wplątani w gorsze i bardziej osobliwe historie niż którakolwiek ze znanych im rodzin? I czyż zawsze wszystko nie kończyło się szczęśliwie? Mi jest przyzwyczajona do samodzielności, powiedziała Mimbla. Bardzo boję się tego, kto będzie miał z nią do czynienia. Mama Muminka wyjrzała na dwór. Padał deszcz.
Oby się tylko nie przeziębili, pomyślała i ostrożnie usiadła na łóżku. Musiała być ostrożna, bowiem od czasu, gdy osiedli na mieliźnie, podłoga stała się taka spadzista, że tatuś Muminka zmuszony był poprzybijać wszystkie meble. Najgorzej było, gdy siadali do jedzenia, ponieważ talerze wciąż zjeżdżały na podłogę i tłukły się niemal zawsze, ilokroć chcieli je przybić. Wszyscy czuli się tak, jakby byli na nieustannej wspinaczce górskiej, ponieważ idąc stąpali teraz jedną nogą wyżej, a drugą niżej. Tatuś Muminka obawiał się, czy przypadkiem nogi nie zaczną im rosnąć nierówno. Chociaż Chomek twierdził, że da się to wyrównać, jeśli będą chodzić również w przeciwnym kierunku. Emma jak zwykle zajęta była zamiataniem. Z trudem wspinała się w górę po podłodze, popychając miotłę przed sobą. Kiedy dochodziła do środkowej części podłogi, śmieci zsuwały się w dół i musiała zaczynać od początku. Czy nie byłoby praktyczniej zamiatać w przeciwnym kierunku? Zwróciła się do niej mama Muminka uprzejmie. Nikt mnie nie będzie uczył, jak się zamiata, odpowiedziała Emma. Zamiatam w tym kierunku, odkąd wyszłam za mąż za inspicjenta Filifionka i będę ją w ten sposób zamiatać do śmierci. A gdzie jest teraz mąż Emmy? Spytała mama Muminka. Nie żyje, odparła Emma z godnością. Spadła mu na głowę żelazna kurtyna i oboje pękli. I on, i kurtyna. Ach, jak mi Emmy żal, powiedziała mama Muminka ze współczuciem. Emma pogrzebała w kieszeni i wydobyła z niej pożółkłą fotografię. Tak wyglądał mój mąż w młodości, powiedziała. Mama Muminka spojrzała na fotografię. Inspicjent Filifionek stał na tle obrazu, na którym namalowane były palmy. Miał długie wąsy. Obok niego stał ktoś młody o zatroskanym wyglądzie w małej czapeczce na głowie. Jaki przystojny, powiedziała mama Muminka. A ten obraz za nim znam, dodała. Dekoracja do Kleopatry, odpowiedziała Emma chłodno. Czy ta młoda dama nazywa się Kleopatra? Zapytała mama Muminka. Emma złapała się za głowę. Kleopatra to tytuł sztuki, powiedziała z irytacją. A ta młoda osoba obok Filifionka to jego zmanierowana siostrzenica, Filifionka. Bardzo niemiła. Przysyła nam rokrocznie zaproszenia na świętego Jana, ale ściśle przestrzegam, żeby jej nie odwiedzać. Chodzi jej wyłącznie o to, żeby dostać się do teatru. To Emma jej nie otwiera? Zapytała mama Muminka z wyrzutem. Emma odstawiła miotłę. Nie mam już do was zdrowia, powiedziała. Nie wiecie nic o teatrze, nic, a nic, mniej niż nic i tyle. A czy Emma nie mogłaby mi coś niecoś wyjaśnić? Poprosiła mama Muminka nieśmiało. Emma zawahała się. W końcu jednak zdecydowała się. Usiadła na brzegu łóżka obok mamy Muminka i powiedziała. Teatr to nie jest ani salon, ani też przestrzeń dla statków.
Teatr jest najważniejszą rzeczą na świecie, gdyż tam pokazuje się ludziom, jakimi mogliby być, jakimi pragnęliby być, choć nie mają na to odwagi i jakimi są. To zakład wychowawczy, krzyknęła mama Muminka przerażona. Emma zaprzeczyła cierpliwie głową. Wzięła kartkę papieru i drżącą łapką narysowała mamie Muminka teatr. Wytłumaczyła, co jest czym i napisała to wszystko na rysunku, żeby mama Muminka nie zapomniała. Rysunek ten znajduje się w tej książce. O tu. Podczas gdy Emma rysowała, wszyscy otoczyli ją kołem. Opowiem wam, jak było, kiedyśmy grali Kleopatrę, mówiła Emma. Cała widownia, to co wy nazywacie salonem, była zapełniona i panowała całkowita cisza, bo to była premiera. To słowo oznacza, że sztuka grana jest po raz pierwszy. Jak zwykle. O zachodzie słońca zapaliłam lampy i kiedy kurtyna miała iść w górę, zastukałam 3 razy w podłogę kijem od miotły. O tak. Po co? Zapytała Mimbla. Dla większego efektu, odparła Emma, a jej małe oczka rozbłysły. Akcent grozy, no, rozumiecie? Kurtyna idzie w górę, czerwony reflektor oświetla Kleopatrę, publiczności dech zapiera. A ten rekwizytornia też tam był? Spytał Chomek. Rekwizytornia to jest miejsce, objaśnia Emma. Pokój, w którym przechowuje się wszystkie rzeczy potrzebne do odegrania przedstawienia. Prima donna była cudownie piękna i smutna. Prima donna? Zdziwiła się Bufka. Tak, to jest najładniejsza ze wszystkich aktorek. Ta, co zawsze gra główną rolę i zawsze osiąga to, czego pragnie. Ale nie daj Boże. Chcę być primadonną, przerwała Bufka. Ale chcę grać smutną rolę, taką, w której się zawsze zawodzi i płacze. W takim razie musisz grać w sztuce tragicznej, w dramacie, powiedziała Emma. I umrzeć w ostatnim akcie. Tak! Zawołała Bufka, policzki jej płonęły. Móc być zupełnie kimś innym niż się jest. Nikt nie mówiłby już to idzie Bufka, tylko spójrzcie na tę smutną damę w czerwonym aksamicie, na wielką primadonnę. Ona na pewno wiele wycierpiała. Czy zagrasz coś dla nas? Zapytał Chomek. Ja? Zagrać? Dla was? Wyszeptała Bufka i łzy napłynęły jej do oczu. Ja też chcę być primadonną, powiedziała Mimbla. A cóż wy moglibyście zagrać? Zapytała Emma z powątpiewaniem. Mama Muminka spojrzała na tatusia. Na pewno potrafiłbyś napisać sztukę, gdyby ci Emma pomogła, powiedziała. Piszesz przecież pamiętnik, a rymować z pewnością nie jest tak trudno. Och, ja nie potrafię napisać sztuki, Powiedział tatuś Muminka, rumieniąc się. Z pewnością potrafisz, kochanie, powiedziała mama. Nauczymy się wszystkiego na pamięć, a potem wszyscy przyjdą nas oglądać, kiedy będziemy grać. Przyjdą całe tłumy, coraz więcej i więcej za każdym razem i wszyscy będą opowiadać swoim znajomym, jak było pięknie. A w końcu także dowie się o tym Muminek i odnajdzie nas. Wszyscy wrócą do domu i wszystko będzie dobrze. Zakończyła mama i klasnęła w łapki z radości. Spojrzeli po sobie niepewnie. Potem popatrzyli na Emmę. Emma rozłożyła ręce. Jestem pewna, że będzie to coś zupełnie okropnego, powiedziała. Ale jeżeli koniecznie chcecie, żeby była klapa, to mogę wam udzielić kilku rad. Oczywiście, jeżeli mi czas pozwoli. Po czym opowiadała dalej o tym, jak się gra w teatrze. Wieczorem tatuś Muminka miał sztukę gotową i odczytał ją zebranym. Nikt mu nie przerywał, a kiedy skończył, zrobiło się zupełnie cicho. Wreszcie odezwała się Emma. Nie, nie, nie! I jeszcze raz nie! Czy jest aż tak zła? Spytał tatuś przybity. Gorzej, odparła Emma. Posłuchajcie, ja się nie boję lwa, o nie. Zabijam je co dzień, gdy chcę. To jest straszne. Chcę absolutnie, żeby w sztuce był lew, powiedział tatuś Muminka z nadąsaną miną. Trzeba pisać białym wierszem. Białym wierszem, nie rymować. Co chcesz przez to powiedzieć? Zapytał tatuś. A no tak, tam tara tam, tararara tara tam, tam tara tam tam, objaśniła Emma. Twarz tatusia rozjaśniła się. Czy to masz na myśli trwogi jam nigdy nie doznał, lwa jam co ranka ubijał? Zapytał. Ujdzie, powiedziała Emma. Przerób teraz to wszystko na biały wiersz i pamiętaj, że w porządnej tragedii, w dawnym, dobrym stylu wszyscy muszą być ze sobą spokrewnieni. Ale jak mogą się na siebie gniewać, skoro są ze sobą spokrewnieni? Spytała mama Muminka ostrożnie. I czy nie będzie ani jednej królewny? I czy to wszystko nie mogłoby się dobrze skończyć? To takie smutne, kiedy ludzie umierają. To jest tragedia, moja kochana, więc ktoś musi na końcu umrzeć, powiedział tatuś. Właściwie wszyscy powinni umrzeć oprócz jednego, ale lepiej będzie, jak i on umrze. Tak mówiła Emma. Zamawiam sobie, żebym mogła umrzeć na końcu, powiedziała Bufka. A czy ja mogę być tą, która zabije Bufkę? Zapytała Mimbla. Myślałem, że tatuś Muminka napisze kryminał, powiedział Chomek zawiedziony. Coś takiego, gdzie wszystkich się podejrzewa i gdzie jest masa ciekawych wątków, nad którymi można się zastanawiać. Tatuś Muminka wstał urażony i zebrał swoje papiery. Jeśli wam się moja sztuka nie podoba, to możecie sobie sami napisać inną, powiedział. Kochanie, Odezwała się mama Muminka. Uważamy, że jest wspaniała, prawda? Oczywiście, odpowiedzieli chórem. Widzisz, powiedziała mama, wszystkim się podobała. Wystarczy, jeśli zmienisz trochę treść i sposób pisania. Dopilnuję, żeby nikt nie przeszkadzał i będziesz mógł wziąć sobie cały spodeczek landrynek, kiedy siądziesz do pracy. No dobrze, zgodził się tatuś. Ale lew musi pozostać. Naturalnie, że lew zostanie, powiedziała mama. Tatuś Muminka pracował i pracował. Nikt nie rozmawiał i nikt się nie ruszał. Ilokroć zapisywał całą stronę, odczytywał ją głośno. Mama Muminka wciąż dosypywała cukierków. Wszyscy byli podnieceni i pełni oczekiwania. W nocy trudno im było usnąć. Emma czuła, że krew zaczyna w niej raźniej krążyć. Nie myślała o niczym innym, jak tylko o próbie generalnej. Dobranoc, dzieciaki. Życzę wam miłych snów.